Najsłabszym ogniwem omawianego samochodu jest zautomatyzowana skrzynia biegów, a mianowicie jej główna część sprzęgło. Żywotność tego urządzenia, przy najbardziej ostrożnej obsłudze, rzadko przekracza siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, a koszt jego wymiany wynosi co najmniej tysięczny rok evergreenów. Ale nie to jest największym problemem, bo trzeba jeszcze znaleźć odpowiednią stację serwisową do tej pracy. Rzecz w tym, że mało kto chce się podjąć tak skomplikowanego zadania, a ci nieliczni, którzy się na to godzą, wszystko potrafią kiepsko, przez co znowu skończy się to koniecznością wymiany drogiej części. Nowoczesne silniki, niezależnie od producenta, same w sobie nie charakteryzują się długą żywotnością, jak miało to miejsce wcześniej. Jednak silniki benzynowe Audi, instalowane pod maską rozważanego dziś modelu samochodu, wyprzedziły wielu konkurentów. Przedwczesne zużycie łańcuchów rozrządu, zadrapania na ściankach cylindrów i naprawdę gigantyczne spalenie oleju będzie cię dręczyć po przejechaniu pierwszych stu tysięcy kilometrów i nie będziesz mógł nic z tym zrobić. Wielu właścicieli Audi A cztery trzeciej generacji często zgłasza problem związany z awarią elektrycznego wspomagania kierownicy przy ujemnych temperaturach. Co więcej, jest to raczej reguła niż wyjątek i nikt nie powie ci, co zrobić z tym problemem. Szyba przednia jest bardzo delikatna i podatna na piasek, kamienie oraz nagłe zmiany temperatury. O ile przednie szyby w samochodach krajowych nie odczują nawet wpływu czynników zewnętrznych, o tyle przednia szyba w nowoczesnym i dość drogim Audi A cztery potrafi rozbić się na kawałki już po kilkudziesięciu tysiącach kilometrów. Problem ten dotyczy wyłącznie samochodów wyposażonych w silnik o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra. Nie jest jasne z jakiego powodu, ale w parze z tym silnikiem producent dostarcza raczej niskiej jakości sprężarki klimatyzacji, które potrafią bez powodu zawieść już po kilkudziesięciu tysiącach kilometrów, nawet jeśli klimatyzacja w kabinie jest właściwie i prawidłowo używana. Znalezienie tej części będzie dość problematyczne, a koszt naprawy będzie bardzo wysoki. Inne niedociągnięcia w konstrukcji maszyny wielu właścicieli to słaby lakier na nadwoziu, całkiem skromne opakowanie za pieniądze, o które prosi producent, niewystarczająca ilość wolnego miejsca dla pasażerów z tyłu, wysokie koszty utrzymania, trudności ze znalezieniem części zamiennych i profesjonalnych centrów serwisowych, brak wycieraczki za tylną szybą, tanie wykończenie wnętrza, słaba izolacja akustyczna wnętrza, szczególnie w obszarze nadkoli, niski prześwit, który może powodować problemy w zimie, sztywne zawieszenie, dość słaby silnik, wersja jeden i cztery dziesiąte litra, wybredny co do jakości paliwa. Ogólnie auto to całkiem niezła opcja do jazdy w gęstym ruchu miejskim. Atrakcyjny i nowoczesny wygląd samochodu z pewnością urzeka. Jeżeli jednak zdecydujemy się na zakup tego samochodu na rynku samochodów używanych, wówczas najlepiej rozważyć opcję z manualną skrzynią biegów. Tak, nie każdemu będzie się podobać jazda w dużym mieście z manualną skrzynią biegów, ale robiąc to, oszczędzisz swój budżet na ciągłych zastrzykach środków na kosztowną wymianę sprzęgła.
Zawsze trzeba też liczyć się z trudnościami w znalezieniu części zamiennych do swojego Audi, co szczególnie dotyczy samochodów wyprodukowanych po zmianie stylizacji w dwa tysiące szesnastym roku. Tutaj od Ciebie zależy, czy ten samochód jest wart swojej ceny i czy jesteś gotowy na jazdę z manualną skrzynią biegów, aby zaoszczędzić ciężko zarobione pieniądze na wymianie sprzęgła.